No siemanko.
O, siebie nagrywam.
Co ty nagrywasz?
Siebie.
<laughs> Siebie nagrywasz?
No. Odwrócę się. O. Ja z roboty, a Ksymenka co tu robi? O, i paczki są.
Gotuję, gotuję.
Co wam mówiłem? Masełko.
Paczusie przyszły dzisiaj. Gotuję, gotuję, a co?
A co gotujesz?
A gulasz z kaszą będzie dzisiaj.
Bo ja głodny jestem.
A to chwilę trzeba poczekać. Instagrama naszego przeglądam.
O. Tak?
O, no.
A, no to fajnie.
No, przeglądam sobie Instagrama.
A co to przyszło? Nie wiadomo.
No skampi. To nie wiem, co tam zamawiałeś. Pewnie ten.
A gdzie jest nasz statyw? Daj statyw.
O, lecę.
Czekaj. Statyw. Otwieramy. Zobaczymy, co tu przyszło ciekawego. Całą mam e, mordkę zdrętwiałą.
A co ci robiła?
Kanał, kanałowe.
Co? O, a mnie dzisiaj mordka też boli.
Tak? Od czego?
No, nie wiem, od gadania może.
Zobaczymy, co tu jest. Eee, dzwonił ten, wiesz co? O, pokrowiec, ten co wam mówiłem na hak. Co nam nie dali na miejscu, bo zapomnieli.
Ja pomogę.
I blokada na hak. Widać to? Widać. I blokada na hak.
O, pokrowiec.
Duży ten pokrowiec, nie?
No, no na cały hak chyba, nie?
No.
Czy nie? No, pokrowiec jak pokrowiec, no. Ale to oni dają, bo to jest ich, firmowy w takim razie.
No.
Ty, ale w ogóle, żeby też taki, taki, takie pokrowce też giną?
Mówiłaś coś o wyjeździe?
Jakim?
W sobotę?
Nie. Nie mówimy na razie.
Nie mówimy?
Nie.
Ja napisałem na tym, na Facebooku i tam się ktoś odezwał, bo yy, odezwał się, że możemy, yy, bo ten kemping w końcu zamknięty jest.
Tak? Co to jest?
No.
Ta blokada na ten?
Blokada na hak. Antykradzieżowa.
O. A tu jest pewnie fakturka. Słuchajcie. No.
Jak to działa?
Zabezpieczenie do zaczepu. Sztuka. dwieście dziewięć złotych. To kosztuje.
A, to tak działa. No zaraz przejdę do tego, do przyczepy, to zobaczymy, jak to działa. Tak i tak. Nie wiem. Dobrze. To, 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 a to, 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 to. A, wiem co. Przetwornica. Przetwornica. A ja tak z partyzanta wszedłem do domu i otwieram.
Tak. A to nam z Kampi.
A ciężkie to, ciężkie to.
O, tak. Green Cell. Widać? Widać. To nam z Kampi pan właściciel pożyczył, żeby przetestować.
Żebyśmy sobie mogli sprawdzić.
Jak będzie pasowało, to,
To zapłacimy, a jak nie?
to mu zapłacimy. A jak nie, to będziemy myśleć nad innym, innym rozwiązaniem. A rozwiązanie nam potrzebne jest do suszarki do laptopa, nie?
Znaczy ogólnie to my planujemy stawać zawsze na kempingach z prądem, tak?
No. No zobaczcie, od dwóch tysięcy do czterech tysięcy watów. Pewnie dwa tysiące to jest taka nominalna praca, a te cztery tysiące to chwilowa, nie? Ciężka w ogóle.
Bardzo ciężka.
O, kabelki do akumulatora. Będę to sam podłączał.
Jaka wielka! Ja to jestem przyzwyczajona, że te przetwornice to takie malutkie są.
Będę to sam podłączał, bo to pan z Kampi powiedział, że to łatwo jest podłączyć samemu.
To proste. Że każdy debil jest to w stanie zrobić. <laughs> Nie ubliżając oczywiście nam. <laughs> O! I tu jakieś zagwozdki.
To, to pudełka nie, moż, nie możemy, mo, nie wyrzucamy w takim razie.
No nie.
Cyk.
Ty.
A, to dwa kontakty są. O, dwa kontakty.
No ciekawa jestem, jak to to...
O i tak to. Nie no, montaż to jest prosty, bo to do, do akumulatora tutaj są te na śrubeczki plus i minus. Wentylacja jakaś chłodzona, podwójnie wentylowana. Mówił mi tylko, żeby nie, żeby w jakimś takim miejscu to położyć i zamontować, żeby,
Miau. Szymonka wezmę.
żeby było chłodzenie. Bo co ciekawe,
Przywitaj się, Szymonek, z państwem.
bo co ciekawe, musi być to chłodzenie, bo jak ktoś nie zadba o chłodzenie, to się może spalić przyczepa albo kemper. Także tak to wygląda. Dobra. Nie no, normalnie chciałbym iść to od razu zobaczyć, jak to działa.
Jak masz akumulator załadowany.
Nie no, zobaczyć chciałem to na przykład. Dobra, przejdę zobaczyć, jak to yy, ta blokada się zakłada i ten. To chodźcie ze mną. Idziemy, słuchajcie, zobaczyć, yy, jak to działa ten temat. Na tego haka na przykład. Jakby to zrobić, żeby, żebyście widzieli. A, to jest moje uniwersalne ten. Uniwersalne statyw w domu mamy z papieru. Tutaj, ee, tutaj statyw mamy z uchwytu rowerowego. Także nie ma problemu.
O. Widać? Jeszcze. O. Teraz widać. Dobra, coś tam widać. Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale, ale wydaje mi się, że tak. To tak działa. Kurde. A, tak. O, może tak. Nie. Czekaj. A, to się tylko wpina. Czyli to jakoś tak musi być. O. Wpięło się. No i dobra, to mamy. Kluczyki do kieszeni. Kluczyki do kieszeni. Teraz to zobaczymy. Jak to się zakłada, zapina. Tu mamy rzep, rzep jakiś. Pyk. I na haczyk. I dawaj go w kombinezon. O, luks, elegancko. Elegancko, podoba mi się. I tu rzepem od spodu rzepikiem. No, teraz to wygląda. O, już wam pokazuję z bliska. O. I tak to wygląda. Teraz tak, zabezpieczone. Elegancko. No i taki kawałeczek materiału jest całkiem inaczej. Nie martwimy się, że warunki atmosferyczne nam to szybciej zepsują, tak? No. Także luks.
Słuchajcie, po obiadku pół godzinki dla słoninki. O. Elegancko sobie tutaj leżymy. Łukaniu to już się zdrzymnął. On w dwie sekundy usypia. Zachrap trochę. Niech ludzie myślą, że śpisz. Łukaszek. <laughs> No chrapnij. Otwórz buzię, to ja chrapnę. Bam, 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 bam. <laughs>
Jeszcze raz.
Jeszcze raz? No. Dawaj.
No ty masz udawać, ja mam tylko mówić.
A, a, dobra, to jeszcze raz, no.
<laughs> No, prawdziwa słoninka. No. No i co, Łukaniu, wyspałeś się?
Tak, spałem trzy minuty z, z przerwami, ty mi dwa razy przerwałeś.
Te, te trzy minuty ci przerwałam?
Tak.
O chorobcia. Patrz, patrz jak y, jedziemy jakimi dołami. Dlaczego taką ulicę wybrałeś? Nie mogłeś normalnie?
Bo jest krócej. Bo tam wszędzie są korki od razu.
Ale wiesz, że to jest tutaj, możemy wjechać w jakiegoś zonka.
Nie.
Myślisz, że to jest otwarte?
Myślę, że tak.
Gdzie lecimy teraz? Po tym, jak się wyspałeś?
Do Mediamarktu. Nie. Gdzie jedziemy?
Do jakiegoś media. Do jakiegoś media lecimy ogarnąć, pomóc Mikołajowi y, z naszym prezentem.
Do jakiegoś Do Mediamarkt.
Ale naprawdę tą ulicę wybrałeś taką remontową.
Tu nie ma korków.
No dobra, nie ma korków, bo tu nie ma jak mieć korki nawet. A w ogóle tu jest zamknięte, zobacz. Oczywiście.
Przejedziemy.
Myślisz? Dobra, ja to yy, kończę, bo tu tylko takie wertepy są. Ciemno? Nie, trochę nas widać, nie? My już po zakupach mikołajkowych byliśmy na lodach w McDonaldzie i słuchajcie, co mnie spotkało.
No.
Poszłam do toalety, wchodzę, a tam w kiblu dwójka niespuszczona. Jeszcze wiecie co? Strach taki, że jak wyjdę, ktoś wchodzi za mną, to pomyśli, że to ja.
No.
Ale od razu wyszłam i poprosiłam panią, żeby posprzątała. Naprawdę ludzie to świnia. Jak można było wody po sobie nie spuścić. Jestem zniesmaczona. A ty co byś zrobił, jakbyś taką dwójkę zobaczył?
Smenka, no co bym zrobił? No.
Jeszcze ja to ją próbowałam spuścić wodą, ale ona przyklejona na amen. Czyli już długo to <laughs> musiało leżeć.
Zacementowane.
No i do, ta pani jak mi opowiadała, jak poszłam do tej pani sprzątającej powiedzieć, to jakie mi historię zaczęła opowiadać, to ja mówię, pani co, może jednak nie, bo jestem przed jedzeniem. Także taka historia u nas dzisiaj.
Sytuacją takiej.
Taka sytuacja. Teraz czekamy pod halą, żeby córka wyszła z treningu. I będziemy się kierować ku domowi. I
I co będziemy robić?
no i właśnie, no i co, i co, i co będziemy robić? No i co będziemy robić? No trzeba się kąpać, spać. I tak codziennie, dzień jak co dzień.
Ja, ja już spałem.
Łukaniu już spał trzy minuty, także już wydaje mi się, że sporo. To już co, będziesz coś dzisiaj montował?
Tak.
No Łukaszek się zawziął i montuje teraz codziennie, no może nam się uda coś wymontować. Ale powiem wam, że bardzo ciężko jest cokolwiek nagrywać w ciągu dnia, kiedy się chodzi do pracy, nie? I
Nawijajcie w komentarzach tematy, jak to.
tak, bo wiecie co, no tak normalnie to się nic nie dzieje u ludzi.
A jeździć codziennie nie ma czasu.
A właśnie, a jeździć codziennie nie bardzo możemy, no bo przecież pracujemy. Ja dzisiaj, ja dzisiaj na przykład ogarniałam dwie swoje roboty i, i tak naprawdę trochę zmarzłam, bo drugą to mam na powietrzu.
Robotę, mm, więc trochę zmarzłam. Kurna, ręka mnie boli. Ale nie odwrócę tego telefonu tak jak ty, żebyśmy znowu do góry nogami nie siedzieli. No także naprawdę nie.
To skomentował ktoś to do, do góry nogami, czy nie?
Nie, nie skomentował. No pewnie myśleli wszyscy, że może specjalnie, no jak to my zwykle. A u nas oczywiście my to jesteśmy jak naprawdę świat według Bandich, także trzeba to trochę ogarnia-, ogarniać. O, idzie nasza młoda, także do usłyszenia.
Widział.
Słuchajcie, wróciliśmy do domu. Pokażę wam, co sobie kupiłam. O, takich trzech króli. <laughs> Ozdoba świąteczna na kominku, bo tylko tu nie jest w stanie Szymek sięgnąć. Szymon, wariacie, gdzie jesteś? O, tu jest Szymon. Szymon Łobuz. Co ty tutaj szpyrasz? A ty, ty! Coś chcesz już od tej choineczki, no ale tej nie zrobisz krzywdy, ty zabójco choin-, choinek. Także tutaj jest wysoko, Szymonek, to będą nasze chyba jedyne ozdoby. Jeszcze chciałam takiego krasnala na podłogę kupić z materiału, no ale Łukaszek stwierdził, że jednak chyba go Szymonek zabije. Więc zostawiamy tylko te ozdóbki. No i słuchajcie, y, Szy-, y, Łukaszek ogarnia. Co ogarniasz, Łukaszek? Nasz prezent, tak?
Nasz prezent.
No, dzieciaki nam dołożyły.
Żeby się, żeby się w święta cieszyć, a nie ogarniać.
Tak. No, yy, ale jeszcze musimy sobie kupić akcesoria na internecie, bo w media nie było akcesoriów, tylko była właśnie kamerka.
Na internetach.
No, więc musimy sobie to kupić. Także sobie zamówimy jutro na spokojnie. A dzisiaj Łukaszek czyta instrukcję obsługi, zobaczy, co nam do wszystkiego będzie potrzebne, tak?
Mhm.
No i coś tam kombinujemy, coś wstawimy i będziemy wpuszczać. Dzisiaj to taki dzień. Idę sobie herbatę zrobić. Zrobić ci herbatę?
Tak, poproszę.
Bo ja muszę po prostu przepić ten mm, niemiły dzisiaj tą dwójeczkę w tym McDonaldzie.
Znaczy...
Muszę zapomnieć o niej, więc idę sobie zrobić ciepłej, słodkiej herbaty.
Ech.
Także my to chyba dzisiaj już kończymy. Dzisiaj to już nic nie wstawiamy, nie?
No nie, już.
Nic nie nagrywamy, trzeba się kłaść spać, zmęczeni w ogóle jesteśmy. GoPro dziesiątka kupiona, Łukaszek ogarnia, więc zobaczymy, jak nam to wszystko poleci. Także i nasze ozdoby. Jeszcze nie od, jeszcze metki są na nich, także jeszcze to wszystko tak postawiliśmy, żeby zobaczyć, jak to wygląda na kominku. Ale ładne, nie? Fajne są te ozdoby choinkowe. Mi się podobają.
To i mi się podobało.
Szymonkowi się podobają? Szymonek?
To nie on powiedział, tylko ja.
Szymuś, podoba ci się? No. Pomachaj. O, Szymon oczywiście idzie. Dobra. Subskrybujcie nas, lajkujcie i komentujcie. Bo to najważniejsze, nie?
Przede wszystkim komentujcie.
Komentujcie. Także porządnie komentujcie, bo my wszystko czytamy i na każdy komentarz odpowiadamy. Także do zobaczyska. Nara, pa.